Chociaż w uniwersum Assassin's Creed nic nie jest prawdą i wszystko jest dozwolone, niektóre rozwiązania wciąż mogą być złym wyborem. Oto kilka wskazówek do Assassin's Creed Shadows, które są naprawdę dobrym wyborem. Jako ciężko pracujący asasyni będziecie spędzać dużo czasu w drodze, ale ważne jest, by od czasu do czasu zatrzymać się w swojej kryjówce. Po raz pierwszy w serii Assassin's Creed gracze otrzymali w pełni konfigurowalny sandbox, który mogą udekorować i rozbudować w dowolny sposób. A oprócz tego, że kryjówka zapewnia przyjemne miejsce do relaksu, można ją ulepszać, by zapewnić sobie szereg wzmocnień i korzyści. Na przykład skuteczniejsze ulepszanie broni i ekwipunku, levelowanie sojuszników i zwiększanie szybkości uzupełniania zapasów przez zwiadowców. Więcej o nich za chwilę. Oprócz głównej kryjówki możecie też odblokować różne schronienia znane jako kakurega, które są świetnymi miejscami do przechowywania sprzętu lub przeglądania kontraktów, których możecie się w danej chwili podjąć. Tak więc gdziekolwiek się udacie, zawsze znajdzie się miejsce, które będziecie mogli nazwać domem. Inną rzeczą, którą możecie zrobić w kakuregach, jest uzupełnianie bazy zwiadowców, co zdecydowanie powinniście zrobić, bo są oni bardzo ważni w Shadows. Zamiast po prostu wspinać się gdzieś wysoko i obserwować okolice, jak miało to miejsce w poprzednich grach serii Assassin's Creed, w Shadows możecie zatrudnić różnych zwiadowców, którzy zdobędą soczyste info o waszych misjach, a także zasoby do ulepszania kryjówki. Jeśli uruchomiliście gdzieś alarm i pozostawiliście prowincję w stanie podwyższonej gotowości, możecie nawet wysłać zwiadowcę, by zatarł ślady i uspokoił sytuację. Tylko nie proście ich o ciasteczka, tym się nie zajmują. Ogólnie rzecz biorąc, po wysłaniu zwiadowców nie odzyskacie ich do końca pory roku, ale jeśli jesteście gotowi wydać kilka monów w jednej z waszych kakurek, możecie przyspieszyć ich powrót. A skoro mowa o porach roku... Dynamiczne pory roku w Assassin's Creed Shadows zmieniają świat gry na wiele malowniczych sposobów, ale zmiany te są nie tylko kosmetyczne. Zimowy śnieg świetnie nadaje się do tłumienia kroków, a lato zapewnia stawy i kępy wysokiej trawy, w których można się ukryć. Tylko uważajcie w tych wysokich trawach, podobno kryją się tam kieszonkowe potworki. Pory roku zmieniają się w cyklu czasowym w Shadows, a przejście następuje przy następnej szybkiej podróży lub zmianie postaci. Co więcej, po zakończeniu jednej pory roku można nawet wymusić zmianę w menu mapy, co jest świetnym rozwiązaniem, jeśli chcecie skorzystać z konkretnej pory roku lub po prostu uzupełnić bazę zwiadowców.
To chyba oczywiste, że zawód asasyna to jedna z tych karier, w których trzeba być uważnym, ale mechanika obserwacji w Shadows sprawia, że jest to jeszcze ważniejsze. Pozwala spojrzeć w dowolnym kierunku, by odkryć cele misji, skrzynie i przedmioty kolekcjonerskie, a obserwowanie kogoś, kto mówi, pozwoli wam podsłuchać rozmowę. To niegrzeczne, ale bardzo pomocne. Wzrok orła powraca również w Shadows, pozwalając naoe wykrywać wrogów ukrytych za ścianami i odkrywać przydatne kryjówki. Skorzystajcie z niego podczas zwiadu lokacji, by zaplanować trasę, która pozwoli wam wejść i wyjść bez bycia zauważonym. Yasuke nie dysponuje wzrokiem orła, ale ma wiele dużych, przerażających broni, które sprawiają, że bycie zauważonym nie stanowi większego problemu. Może też pochwalić się kilkoma świetnymi finisherami. Wspomnieliśmy już, że uruchomienie alarmu postawi całą prowincję w stan podwyższonej gotowości, a to znacznie utrudnia wykonywanie obowiązków asasyna. Strażnicy polują na nas w całej prowincji przez cały sezon, a przeciwnicy zachowują się bardzo wrogo. Po prostu kiepski vibe. Dobrą wiadomością jest natomiast to, że ten podwyższony stan dotyczy tylko postaci, którą przyłapano, więc możecie uspokoić nastroje po prostu przełączając się z powrotem na drugą postać. W ten sposób naoe nie musi płacić za głupie błędy Yasuke i odwrotnie. Po więcej porad i Xboxowych newsów zostawcie suba na kanale i kliknijcie w dzwoneczek. Trzymajcie się!